Cześć, witaj! Czeka na Ciebie już kolejne matematyczne zadanie. Zobacz, co przygotowałam dla Ciebie na dzisiaj. Oto zadanie ze wczoraj, którym zajmiemy się dzisiaj. Mam nadzieję, że Twoja odpowiedź, której udzieliłeś w komentarzu pod wczorajszym filmem, jest prawidłowa. Przekonajmy się. Liczba a równa pierwiastek ze 125 minus 1 jest mniejsza czy większa od dziesiątki? Jak to wyliczyć? Zauważmy, że pierwiastek ze 125 jest na pewno większy niż 11, ponieważ pierwiastek ze 121 równa się 11. Czyli jeżeli od czegoś większego od 11 odejmiemy jedną całą, to wychodzi liczba oczywiście większa od 10. A liczba 4 pierwiastki z 6 minus 10 jest dodatnia czy ujemna? No włączmy sobie tą czwórkę pod znak pierwiastka, czyli będzie to 6 razy 4 do potęgi drugiej. Czyli mamy pierwiastek z 6 razy 16, to będzie pierwiastek z 96. Wiemy, że pierwiastek z 96 to jest mniej niż 10, ponieważ pierwiastek ze 100 to jest dopiero 10, czyli jeżeli od czegoś mniejszego niż 10 odejmiemy dziesiątkę, to będzie na pewno liczba ujemna, czyli odpowiedź C. A tym zadaniem zajmiemy się już jutro. 6 maszyn produkuje pewną partię jednakowych butelek z tworzywa sztucznego przez 4 godziny. Każda z maszyn pracuje z taką samą wydajnością. Czy przez 8 godzin taką samą partię butelek wykonają 3 takie maszyny? I czy połowę partii takich butelek 6 maszyn wykona przez 2 godziny? Napisz swoje sugerowane odpowiedzi w komentarzu pod tym filmem, a już jutro przekonasz się, jakie jest prawidłowe rozwiązanie.
Bardzo się cieszę, że jesteś z nami. Rozwiązanie jutrzejszego zadania czeka na Ciebie już jutro o 7:05 rano. Bądź z nami i przekonaj się, że dzięki takim krótkim powtórkom Twój wynik z egzaminu ósmoklasisty z matematyki będzie o wiele, wiele wyższy. Do zobaczenia jutro!